Cześć! Słyszeliście o malezyjskiej wyspie Langkawi? Są tam gęste dżungle, piękne plaże i mega chilloutowy klimacik. A do tego dobrze zjecie, bo są tam kuchnie z całego regionu Azji Południowo-Wschodniej. Ale mamy dla Was ciekawą alternatywę. Słyszeliście o wyspie Tuba? Znajduje się ona zaledwie kilka kilometrów od Langkawi. Można się na nią dostać publiczną łodzią, koszt biletu w jedną stronę to dosłownie kilka złotych. To idealne miejsce dla osób, które nie lubią turystycznych miejsc, a lubią przyglądać się życiu lokalsów i odwiedzać mniej popularne miejsca. Na wyspie niemal nie ma ruchu, więc jeżeli nie umiesz jeszcze jeździć skuterem, to będzie to idealne miejsce, aby po raz pierwszy złapać za kierownicę. Na Tubie możecie z bliska przyjrzeć się niesamowitym lasom namorzynowym i nie musicie w tym celu wykupywać wycieczki. Będziecie mogli również podejrzeć życie malezyjskich rybaków, którzy żyją w domkach na wodzie. To jedno z ostatnich takich miejsc. Jeżeli zainteresowała Was wyspa Tuba, to na naszym kanale na YouTubie znajduje się vlog na jej temat.